Ta perykopa dzisiejsza jest kolejną częścią rozmowy Pana Jezusa z apostołami, ze swoimi uczniami. Chciejmy tą perykopę jakoś odnieść do siebie. Mamy ukazany tutaj fragment pasterza, który e, posiada sto owiec. Jedna z nich zabłądziła. Pasterz idzie szukać jej. Chce ją odnaleźć, chce, żeby powróciła właśnie do niego. Tym samym pozostawia te dziewięćdziesiąt dziewięć innych. Spróbuj, spróbujmy trochę się zidentyfikować z tą owcą, która właśnie się zagubiła. Czy ja kiedykolwiek, czy może teraz odczuwam takie pewne zagubienie? Czy moje relacje z Panem Bogiem są jakoś naruszone? Jak świadczę o Panu Bogu w moim środowisku? Tam, gdzie pracuję, tam, gdzie się uczę, albo tam, gdzie posługuję. Papież Benedykt szesnasty w homilii na rozpoczęcie roku wiary mówi, że w obecnej cywilizacji następuje pustynnienie. Pustynnienie to polegać ma na oddaleniu się od Pana Boga. Czy w swoim sercu odczuwam pustkę? Czy tak naprawdę jest mi to wszystko obojętne? Spróbujmy dzisiaj skonfrontować się z tym słowem. Niech te pytania, które przed chwilą zadałem, będą jakoś przeplatywać się pomiędzy naszymi obowiązkami, pomiędzy obowiązkami naszego dnia. Chciałbym życzyć wszystkim odwagi. Odwagi w, odnale- w odnajdywaniu Pana Jezusa, w odnajdywaniu tego dobrego pasterza, który zna nas i który wie, jak każdy z nas ma na imię.